Cześć! Dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, czy na sesjach fotograficznych należy patrzeć się w obiektyw. Jak łatwo się domyślić, dzisiejszy odcinek skierowany jest do osób, które nie są profesjonalnymi modelkami, modelami i na przykład przychodzą do mnie na sesję. Nie są przyzwyczajone do pozowania przed obiektywem, czują się niezręcznie i bardzo często pytają, jak mam się zachować, gdzie mam patrzeć, czy mam patrzeć w obiektyw. Odpowiedź jest bardzo prosta. To zależy. To zależy od rodzaju sesji i od przeznaczenia zdjęć. Może zacznę od sesji, które dość często wykonuję. Są to sesje rodzinne i to zarówno takie na tłach fotograficznych o charakterze studyjnym, jak i lifestyle'owe w domu czy w plenerze. Tutaj zdecydowanie mogę powiedzieć, że im mniej patrzycie w obiektyw, tym lepiej. Jeśli są to sesje lifestyle'owe, to tym bardziej chodzi o naturalność. A nikt, kto zachowuje się naturalnie, chciałby pokazać to na zdjęciu, nie będzie koncentrował się na obiektywie i na tym, żeby nawiązywać relacje z fotografem niejako. Natomiast kiedy pozujecie więcej osób, całą rodziną, z dziećmi, z partnerem, no to oczywiście najistotniejsze w tym wszystkim są wasze emocje, wasze relacje, szczęście, jakie was łączy, jakie przeżywacie w danej chwili. I to chcemy na zdjęciach pokazać. A więc zapomnijcie najlepiej o tym, że ja stoję przed wami z aparatem, z obiektywem. Skupcie się na sobie, bawcie się, bawcie się wspólnie swoim towarzystwem. Natomiast jeśli chodzi o sesje rodzinne, takie o charakterze bardziej studyjnym na tłach fotograficznych, sytuacja wygląda dość podobnie. Tutaj też pierwsze skrzypce mają grać wasze wzajemne relacje. Od czasu do czasu mogę powiedzieć, spójrzcie teraz w obiektyw. No, robię też kilka takich zdjęć dla większego urozmaicenia, dla większego wyboru, ale najpiękniejsze zdjęcia są takie, które pokazują wasze skupienie na sobie nawzajem. Jakiś czas temu miałam na przykład sesję ciążową, przed którą przyszły tatuś zapytał mnie właśnie, co my mamy teraz robić, gdzie mamy patrzeć. A ja mu na to, zapomnijcie, że jestem tutaj z wami. Wyobraźcie sobie, że idziecie na ostatnią randkę przed porodem, póki jeszcze jesteście wolni, i skupcie się na sobie. Obdarzajcie się czułościami, patrzcie sobie w oczy. Z takimi ujęciami rodzinnymi mam też dość często do czynienia na sesjach noworodkowych, gdzie po tej części, na której pozujemy tylko maluszka, następuje część rodzinna. A więc ustawiacie się na tle fotograficznym mama, tata, maleństwo, też starsze rodzeństwo, jeśli takie jest.
I tutaj proszę Was również o to, żebyście przede wszystkim koncentrowali się na sobie, żebyście to siebie obdarzali czułościami, czułymi spojrzeniami, a nie mnie, fotografa. Czasem proszę też, żebyście zamknęli oczy i w takim przytuleniu zapozowali i wczuli się w rolę. Takie zdjęcia wychodzą najpiękniejsze. Tutaj też od czasu do czasu zdarza mi się poprosić, spójrzcie w obiektyw, ale to tak dla dopełnienia całości jedynie. Reportaże ślubne czy inne okolicznościowe, no tutaj to już bezwzględnie obowiązuje ta zasada nie patrzenia się w obiektyw. Celem reportażu jest relacjonowanie jakiegoś ważnego wydarzenia, na którym cała reszta jest skupiona, skoncentrowana, przeżywa to wydarzenie. I tutaj dziwnie, bardzo dziwnie wyglądałoby, gdyby wszyscy byli właśnie skupieni na tym, co się dzieje tu i teraz, a jedna z osób, na przykład panna młoda, w tym czasie oderwana od rzeczywistości wdzięczyłaby się do obiektywu. Dziwnie. <laughs> Ale niestety muszę przyznać, że zdarzają się takie osoby, które mają taką skłonność. Ja bym powiedziała nawet, że to jest taki odruch bezwarunkowy, że kiedy w otoczeniu pojawia się obiektyw, to one jakby odruchowo patrzą w jego stronę i starają się ładnie wyjść na zdjęciach. Jeśli obserwujecie u siebie taką skłonność i jesteście jej świadomi, no to w takich okolicznościach pilnujcie się. Dla mnie jedynym rodzajem sesji, gdzie patrzenie się w obiektyw jest uzasadnione, to sesje portretowe. Oczywiście to też zależy od koncepcji fotografa, od przeznaczenia tych zdjęć i celu. Może się na przykład zdarzyć, że ta sesja ma charakter bardziej sensualny i wtedy fotograf sugeruje, żeby modelka zamknęła oczy albo żeby patrzyła w dal. Ale na ogół jest tak, że podczas sesji portretowych już bardziej niż przy jakichkolwiek innych model nawiązuje relację z fotografem. A ponieważ oczy są zwierciadłem duszy, to warto jest takie spojrzenia zarejestrować. I tutaj też możemy zawrzeć w tym spojrzeniu jakiś nastrój, jakąś emocję, jakieś wspomnienie. Czasem właśnie ze strony fotografa padają takie podpowiedzi, pomyśl o tym, pomyśl o tamtym, żeby uzyskać konkretny charakter tego spojrzenia. Wśród sesji portretowych mamy też sesje o charakterze bardziej biznesowym. I tutaj też pozuje się na ogół w ten sposób, że patrzy się bezpośrednio w obiektyw. Odbiorcami tych zdjęć są najczęściej klienci, pacjenci danej osoby i takie szczere, uśmiechnięte spojrzenie w obiektyw, czyli na odbiorcę, działa bardzo dobrze, wzbudza zaufanie, wzbudza sympatię, zaprasza. No i taki efekt chcemy uzyskać.
Wszystko, co dzisiaj powiedziałam, ma taki charakter bardzo ogólny. Jeśli chodzi o konkretne, poszczególne sesje, zawsze warto wcześniej przed sesją omówić, czemu ma to służyć, jaki efekt chcemy uzyskać, jakie zachowania przed obiektywem będą oczekiwane. Jeśli uważacie, że te wskazówki były w jakimś stopniu przydatne i chcielibyście podziękować, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał i zapraszam w przyszłości na kolejne wideo. Pa!